Dzień dobry, dzień dobry. Dziś prezentacja atutów Sojourn. Pierwszy pomniejszy atut to powiększony magazynek. Jakże oryginalnie, jak sama nazwa wskazuje, mamy po prostu większy magazynek. Zamiast czterdziestu pięciu amunicji mamy tego sześćdziesiąt. Może to się wydawać mało takie jakby innowacyjne, kreatywne, ale cholera, to jest silne. I poczuje się zdecydowanie, <laughs> ale nie mam tutaj nic więcej do powiedzenia. Jedziemy dalej. Drugi pomniejszy atut to nadładunek. Gdy mamy odpalonego ultimate'a, to nasz limit energii tutaj o, jest zwiększony o pięćdziesiąt.
Railgun powered and ready to fire.
Bez ultimate'a maksymalnie sto możemy naładować. Wiadomo, uwolnienie tego ładunku to jest strzał, strzał z railguna, ok?
Railgun charge holding.
No i wiadomo, to zawsze najlepiej w głowy strzelać, ale wiadomo, odpalamy sobie tutaj tego perka, to odpalamy i jest sto pięćdziesiąt.
This ends now.
Ale jeśli naładujemy sobie sto pięćdziesiąt, kończy się ult od razu.
Recharging.
Cofa się do stu, a te stu do zera to dopiero po jeszcze troszkę cza- jakimś czasie.
Railgun powered and ready to fire.
Ale zobaczymy, jak to się przekłada na większe obrażenia. Dobra, tutaj w głowę bez perka zabrałem mu sto siedemdziesiąt trzy damage'a, a teraz ile będzie na stu pięćdziesięciu energii?
This ends now.
Okej.
Fire.
Tutaj było dwieście czterdzieści osiem. Wiadomo, tutaj jeszcze był pancerz, ale e, jaki ja tutaj widzę największy pożytek? Strzelając w typowych bohaterów, D P S-ów i healerów, dzięki temu perkowi będzie można na spokojnie skupić się na body shotach zamiast na headshotach. Wiadomo, headshoty dużo trudniej trafić, zwłaszcza <laughs> dla mnie. <laughs> Tak? I biorąc ten perk, ja będę właśnie traf- starał się trafić w ciało. Dużo łatwiej, a na stu pięćdziesięciu energii te obrażenia już będą tak wysokie, że rzeczywiście body shoty mogą zabić. Może nie, jak będą mieli full H P, ale wiadomo, podstawowy atak plus body sh-, plus railgun, to, to, to no, koniec końców rzeczywiście no, łatwiej wykończyć. Przede wszystkim no, mi się to przyda. <laughs> Przechodzimy do głównych perków. Pierwszy to podwójne silniki. Wślizg dostaje dodatkowy ładunek oraz troszeczkę jest zmieniany kierunek skoku. Chodzi o to, najpierw pokażę wam, jak to wygląda bez perka. Wykonujemy wślizg, skok i dostałem się gdzieś na taką wysokość, prawda? Natomiast odległość, jaką pokonuję, To jest gdzieś tutaj, pomiędzy tym słupkiem, a tutaj tą ścianą. Ale dobra, teraz bierzemy perk, pyk, dodatkowy ładunek i w trakcie skoku jest niżej, ale dalej. O. E, czyli wiadomo, to bardziej nas wybija do przodu, ale niżej. Owszem, na tym możemy stracić, typu, że nie dostaniemy się na jakieś wyższe pozycje, na jakiś balkonik i tym podobne, e, ale no szybciej dogonimy wrogów, e, więc no jest takie coś za coś, trochę zmiana właśnie nawyków musi być. E, I, i no sami musimy uznać, czy wolimy skakać wyżej, ale na krótszy dystans, czy dalej, ale niżej. Sądzę, że koniec końców lepiej jest skakać dalej. No i ostatni główny atut to przyczepny syfon. Strzał zakłócający może przyczepić się do wroga oraz zadawanie obrażeń tym strzałem zakłócającym też nam generuje energię do tego railguna.
Area denial.
To jest ciach, okej.
Not so fast.
O. I podąża. Normalnie to nie, no jak trafiłby na tego Ramatrę, to owszem, te pole zostałoby aktywne, ale stałoby w tym miejscu, gdzie zostało aktywowane. Zobaczymy też, jak to wygląda z tą energią.
Dodge this.
No to wiadomo, był pancerz, więc mniej tej energii naładowałem, ale nie jest to nigdzie zaznaczone. Nie wiem dlaczego. Chodzi o to, że wróg, który będzie miał na sobie ten strzał zakłócający, jednak otrzymuje mniej obrażeń. To może, to może by było za silne, już wam zademonstruję. Coś takiego, o.
Not so fast.
Widzicie? Jest duża różnica, duża różnica w życiu.
Railgun powered and ready to fire.
No i to też może być fajne, że przeciwnik, który ma na sobie ten strzał zakłócający, on nie umrze, ale uciekając, pójdzie do swojej drużyny i on będzie zabijał kompanów. I może być coś takiego, że ktoś krzyczy na voice chacie: nie, typie, nie idź tutaj, nie idź do nas, why you standing, Sojourn, e! Coś takiego, tylko że to, żeby nie było toksyczności, typu, że e, ty kretynie, zabiłeś nas, miałeś na sobie ten strzał i do nas podszedłeś, czy ty myślisz? Eee. I to była Sojourn. Teraz czas na gameplay i rzeczywiście fajnie będzie mi się grało tą postacią, bo jakoś nigdy nie przepadałem grać Sojourn. Przede wszystkim dlatego, że nie potrafię strzelać headów i ja byłem bezużyteczny, bo te railguny, mimo w pełni naładowane, no po prostu nie trafiały. Nie wykańczałem przeciwników. Dlatego tutaj perki Zdecydowanie pomogą. <laughs> Hej, tu TeKo z innego wymiaru. Dziękuję, że oglądacie ten materiał. Staram się robić najlepsze na świecie filmy z Overwatcha. Po polsku. Dodatkowo wprowadziłem dla was fajną zmianę na moim kanale. Nie ma na nich reklam. Sam wiem, jakie to jest irytujące, dlatego wyłączyłem wyświetlanie przed filmem oraz w trakcie. Byłbym wdzięczny za wsparcie mojej działalności, dlatego umieszczam link do dobrowolnych wpłat. Na Tipply możecie wpisać wiadomość do mnie, a następnie wybrać jedną z trzech metod płatności. Można skorzystać z PayPala nawet nie mając konta na nim. I zróbmy tak, wpisujcie coś śmiesznego w te wiadomości, albo coś interesującego, a ja te wiadomości będę czy to wrzucać na mój serwer Discorda, albo na żywo czytać na streamach. Dziękuję za każde wsparcie. To gramy, to gramy, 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 gramy Sojourn. Nią już dużo bardziej się czuję niż smugą. Wiadomo, bezpieczniejszy dystans można trzymać, nie trzeba ryzykować, z daleka zabijać. Tak, no i fajna mapa. Lubię Cyr- Circuit Royale.
Nice work, team.
Prócz te, tego takiego balkonu tam.
Breaking them down.
No!
Rails empowered and ready to fire. Thank you.
<laughs> Dobra. Teraz tak.
Area denial.
Trzeba uważać na tą wdowę. Na co? Dobra, energia naładowana.
Rails charged.
Uuu, dobra.
Clear out.
Soldiers. Nie, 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 healerzy, healerzy. A, jest!
Uh-huh.
Yeah!
Outfought.
Nie soldier, nie diva, healerzy.
Not so fast.
Dobrze, dobrze, ale fajnych healerów mamy, bardzo fajnego Wintona. Zaraz perk gotowy, ale fa- o, idę razem z nim. Upgrade'ik, zdecydowanie. Okej. Dusimy!
Disrupting.
Ja mogę ultować.
This ends now.
Body shoty. Body shoty. Kurde! Aaaa!
Cooling down.
<laughs> Nawet body shoty! Ja narzekam, że nie mogę headshotów trafić. Ja nawet body shotów nie mogę trafić. <laughs>
Not so fast.
Idą czy nie? Idą.
Area denial.
Ale dobre! Aj cholera!
Railgun charge.
Aj, taki łatwy strzał to był. Tak mi się pięknie podstawił. Ajajaj!
Disrupting.
Okej. Zdecydowanie przyklejanko.
Thanks for the help.
O! Ale fajnie idzie, tak na razie. Tylko kurde, ten body shotów nawet nie mogłem strzelić. To ze stresu, moi drodzy, to ze stresu. <laughs> Dobra, teraz mam e, perk, że mogę przykleić.
Recalculating.
Na tym się skupiać.
Dodge this.
Kurde.
You make it too easy.
A? Kurde. Gdzie jest Winston? Tam, dobra.
That feels much better.
Przyklejanko, przyklejanko.
Area denial.
Kurde! Przeleciało obok, a to ma tak długi czas odnowienia.
There's the enemy turret. Take it out.
Przyklejanko, przyklejanko, przy...
Clear out.
No nie!
This ends now.
Dobra. Tutaj coś poszło tym ultem, ale się rozproszyłem.
Enemy turret destroyed.
No, kurno, kurwa!
I'm on fire.
Aj, cholera.
Need a new plan.
O, i teraz? Jest, ale energii! Eee! To było dobre. Oj.
Need repairs.
Jeszcze raz.
Dodge this.
Jest. <laughs> Dobre. <laughs>
I'm on fire.
Ale troll. Kurczę.
Breaking them down.
Ja no. <laughs> Znaczy generalnie zauważyłem coś takiego, że ten, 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 ten e, pocisk tak czy siak troszeczkę jakby skręci sobie.
Mm, wow. Ja tak naprawdę już dawno powinienem tam iść.
Breaking them down.
O to chodzi! O to chodzi!
I've got your number. The enemy's got a turret. This ends now. Coming through. You're done. Recharging. Dodge this.
No nie, no ale gówno!
I'm on my game now.
<laughs> Ale tilt. I, i, i słuszny.
Kill confirmed. Area denial.
Dobra. <laughs> Ale gdyby... Ja pierdzielę, ale teraz się naprawdę na samym w końcu wkurzyłem. Bo znowu trafiłem w tę powierzchnię, a tam były trzy cztery osoby, które gdyby... No przykleiłem. By, by, ja to widziałem. Przykleiłem. Przykleiłbym. Takie soczyste przyklejenie to by było. Aaaa! Cholera. Ale tak czy siak fajnie tego Soldiera udało mi się zabić. Kurde, TeKo, ty nawet bodyshotów nie potrafisz strzelić, to za lamus jeden. <laughs> Ale tak, ale, ale moim zdaniem właśnie dzięki temu perkowi można się na tym skupiać, więcej się może, więcej można osiągnąć chyba od, do pewnego pułapu, do pewnego skilla. Jeśli ktoś już ma takiego skilla, to już nie no, headshoty w tym momencie zdecydowanie. No dobra, moi drodzy, to dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko. Papatki!